Jest pewna bardzo, bardzo znacząca różnica pomiędzy dzisiejszymi czasami, a tymi sprzed 4 lat. Dźwignia. Dźwignia, która w tej chwili tak naprawdę zdominowała rynek krypto. No nie, ona zawsze była na rynku krypto, ale nie tak mocno jak teraz. I teraz uwaga, jeżeli nie weźmiemy tego pod uwagę, że mamy dźwignię, która po prostu potrafi doprowadzić do tego, że albo mamy gwałtowne, no przede wszystkim mamy gwałtowne wycieki. Znowuż przecież parę dni temu miliard, tak, dolarów w bitcoinie gdzieś tam wyciekło, pół miliarda w Ethereum.
No, tak.
Zaraz sprawdzę w notatki, żeby potwierdzić liczby. Mówi się o kilku tysiącach traderów, którzy stracili. Zobacz, że się pojawiają takie informacje, że kolejny wieloryb wyprzedaje krypto. Myślę, że to nie jest tak, że on wyprzedaje krypto. Myślę, że on traci krypto, bo obstawiał złą dźwignię, bo longował, a poszły spadki, no nie? I ludzie widzą taką wiadomość, o, wieloryby wychodzą, no to oznacza, że zbliża się rynek niedźwiedzia, być może on trwa. Nie. Mamy w tej chwili plagę dźwigni, lewarów i wielu innych rzeczy i tego nie było wcześniej. Pytanie, czy te spadki, które mieliśmy w tej chwili, czy one wynikają faktycznie z czteroletniego cyklu? Jak to powiedział Phil Konieczny, Bitcoin zachowuje się z matematyczną precyzją. No i chciałem się z tym podzielić, no bo według mnie to w tej chwili dźwignia stoi za tymi wszystkimi spadkami.